Niedawno Kasia Cichopek przekazała fanom niepokojącą wiadomość. Aktorka pożegnała się z M jak miłość, co zaskoczyło internautów. Na szczęście dla wielu widzów okazało się, że jest to spowodowane przerwą w nagraniach. Wszystko wskazuje na to, że później artystka wróci na plan razem ze swoimi koleżankami i kolegami. Kasia Cichopek regularnie utrzymuje kontakt ze swoimi fanami, głównie za pośrednictwem Instagrama. Aktorka dawno już przestała być jedynie serialową gwiazdą. Obecnie wraz z mężem prowadzi szkołę tańca i jest influencerką. Oprócz tego oczywiście jest zapracowaną mamą. Internauci mogą też zaglądać na jej profil, by poznać przepisy na zdrowe dania. Instagram Kasi Cichopek jest pełen zdjęć z planów zdjęciowych. Aktorka chętnie też pokazuje, jak mieszka. Ostatnio jednak artystka opublikowała fotografię, która przez chwilę mogła wywołać pewien niepokój wśród jej fanów. Ostatni dzień zdjęciowy Kasi Cichopek przed przerwą. W mediach społecznościowych Kasi Cichopek pojawiła się zaskakująca wiadomość. Aktorka, która od ponad dwóch dekad związana jest z serialem M jak miłość, oświadczyła, że robi przerwę od planu zdjęciowego. Początek komunikatu mógł wydać się nieco niepokojący, ponieważ Kasia Cichopek zaczęła od pożegnania z fanami. Na szczęście w dalszej części dodała, że to jedynie przerwa w nagrywaniu, która potrwa przez miesiąc. Na fotografii aktorka pozuje m.in. razem z jednym z braci Mroczek oraz resztą serialowej rodziny. Pod zdjęciem pojawiły się pytania fanów, którzy chcieli poznać przyczyny przerwy.
Najprawdopodobniej jest to wynikające z harmonogramu okienko w produkcji. Rodzinka jak z obrazka. Mój ostatni dzień zdjęciowy. Przed przerwą. Do zobaczenia za miesiąc na planie, a przed telewizorami widzimy się normalnie w poniedziałki i we wtorki, napisała artystka. Fani nie mogą sobie wyobrazić M jak miłość bez Kasi Cichopek. Już od ponad dwóch dekad Kasia Cichopek jest gwiazdą M jak miłość. Aktorka od samego początku występuje w najpopularniejszej polskiej telenoweli. Widzowie mogli obserwować, jak artystka dorasta na planie. Do obsady M jak miłość Kasia Cichopek trafiła jeszcze jako nastolatka. Do dzisiaj gra postać Kingi Zduńskiej, która stała się żona, matką gromadki dzieci i założyła nawet małe bistro. Choć czasami Kinga miewa problemy w małżeństwie, prowadzi raczej spokojne życie. Kariera Kasi Cichopek jednak wyszła daleko poza serial. TVP dostrzegło w niej dużo większy potencjał i tak aktorka zaczęła prowadzić największe imprezy organizowane przez Telewizję Polską. Od jesieni pojawia się też w programie Pytanie na śniadanie. Warto też przypomnieć, że aktorka ma własną linię perfum. Prywatnie jest żoną Marcina Hakiela, z którym prowadzi szkołę tańca. Jest też matką dwójki dzieci, Heleny i Adama. W tym roku kończy 39 lat.